Jednym z argumentów wysuwanych przez przeciwników GMO jest obowiązek płacenia opłaty licencyjnej dostawcom nasion, co w konsekwencji wiąże rolnika z dostawcą. Czy to prawda i czy sytuacja ta dotyczy wyłącznie GMO?
Nie, to jest mylny pogląd i w sposób nieupoważniony wykorzystywany przez przeciwników GMO. Powiem tak, dziś rolnik ma niewielkie szanse rozmnażania w ramach własnego gospodarstwa materiału siewnego czy sadzeniakowego. Wartości biologiczne nowych odmian są tak wysokie i tak krótki jest okres żywotności, że ja dla przykładu w zbożach odnawiam corocznie wszystkie zasiewy, w rzepaku rokrocznie, w kukurydzy też, w ziemniakach też. Mało tego, rokrocznie właścicielowi poszczególnych odmian odprowadzam w ramach istniejącej agencji nasiennej reprezentującej ich interesy stosowne opłaty autorskie. Natomiast muszę powiedzieć, że osiągam znaczne korzyści. Osiągam wyższe plony z tego tytułu. Dokonałem kilka lat temu, wówczas kiedy można było jeszcze uprawiać rośliny genetycznie modyfikowane, kosztów zasiewów odmiany zmodyfikowanej i tradycyjnej. I muszę powiedzieć, że koszty nakładu na hektar były identyczne przy około 30% wyższej cenie za materiał siewny zmodyfikowany. Osiągałem 30% zwyżkę plonu w stosunku do tradycyjnych. Czyli dla mnie to był czysty biznes. Mało tego, w wyniku tego osiągałem znakomite jakościowo parametry sprzedawanej kukurydzy. Więc dla mnie to był czysty biznes.
Z czego wynika ogólny brak zaufania do GMO?
Powiem tak, prowadzę produkcję rolną, jestem bezpośrednim producentem rolnym przez całe swoje życie. Dziecinne, bo ojciec miał gospodarstwo rolne, a ja się zajmuję rolnictwem ponad 40 lat. Przechodziłem różne okresy. W każdym okresie przełomowym wprowadzenia nowych technologii był problem związany z chemizacją, był problem z użyciem nowych trendów. Zawsze to rodziło opory. Nie było nowości bez oporów. My musimy zaufać ludziom, którzy się tym zajmują zawodowo. Jest organizacja, która pilnuje zdrowotności. Myślę, że powinniśmy uwierzyć w badania polskich instytutów i międzynarodowych instytutów. Natomiast publikacje nie mające podstaw naukowych nie służą budowaniu odpowiedniej wiedzy. Myślę, że jest nam potrzebna w społeczeństwie bardzo szeroka informacja. Dziś powołujemy się na to, iż społeczeństwo nie ma zaufania do GMO. Pytam się, czy ktoś dostał prawo jazdy bez przeprowadzenia odpowiedniego szkolenia i zdania egzaminu? Czy ktoś wybiera przedstawicieli Sejmu i partii politycznych rządu w tym kraju, jeśli nie przeprowadzi się kampanii wyborczej? Dzisiaj pytanie szerokie społeczeństwo o tym, czy jesteś za lub przeciwko GMO, bez wyjaśnienia, co to jest GMO, jakie niesie ze sobą korzyści i jakie zagrożenia, jest pytaniem skazanym na porażkę. My musimy najpierw wiedzieć, o czym rozmawiamy, musimy wyjaśnić społeczeństwu, co to znaczy GMO i co dzięki temu uzyskamy, a dopiero dać możliwość wypowiedzenia się temu społeczeństwu. Nie odwrotnie.